Cześć kochani, dzisiaj zabieram was na Tamizę. Spotkam się tam z dwoma kolegami, także widzimy się już centralnie nad Tamizą. Hejka! Cześć kochani, tu Adam z kanału Polish Indiana Jones. Słuchajcie, dziś e, dość nietypowe miejsce, bo zazwyczaj to są pola, łąki, lasy i inne tego typu miejsca. Dziś rozpoczynamy projekt Tamiza. Bardzo serdecznie witam Mateuszka. Mateuszek! Żółwik! Jest również ze mną Andrzej S K. Idę też się z Andrzejem szybko przywitam i zaczynamy kopać. Zobaczymy, co ta ziemia nam dzisiaj przyniesie ciekawego. Andrzej, żółwik.
Witam, pozdrawiam.
<laughs> Andrzejek z fajeczką oczywiście.
Siemaneczko.
A my walczymy dalej, także widzimy się już przy pierwszym dołku. Heja! No i jest, kochani, pierwszy pi dla mnie. Pierwsza monetka dzisiejszego dnia. A nakosiłem już złomu tyle, że normalnie masakra. Sygnałów mnóstwo, mnóstwo milionów. No jest piczek. Idzie kurde tutaj do torebeczki rutusowskiej i lecimy dalej. Hejka! No i kochani, raptem trzy sekundy później, e, dosłownie na oko, leży sobie kurde ładnie ła, dwa pi. Tak? Dwa pi. Dwa pi. No nic, do koszyczka i lecimy dalej. Heja! No i kolejny dołeczek i dwa pi. Także się już powoli, powoli monetki zaczynają zbierać. Fakt faktem, że wszystkie są póki co na razie, no, można być, że modernistyczne, ale no super, mnie cieszy. Kolejny fancik do kieszonki i widzimy się już za chwilę. Hejka! No i buch, kochani, normalnie Andrzejek tutaj prawdopodobnie Rzym na Tamizie wykosił. Nie wiem, jakby ktoś coś poznał, bardzo bym prosił. Kurde, no taka drobna, malutka, normalnie monetka. Super, fajnie. Ja ją odkładam. Andrzeju, żółwik. <laughs> Haha, jesteś mistrz.
Dzięki.
Żółwik. A my lecimy dalej. Heja.
No i kochani, przy kolejnym dołeczku Mateusz wyszarpał coś takiego. Jeszcze nie wiemy, co to jest, ale no dziwna moneta, jakieś dwadzieścia pięć. Kurde, ja to ślepy jestem. <laughs> No ale to nic, jak się kurde do, dorobimy tego, to damy wam na pewno znać, co to jest. Gratki kurde Mateusz, oddaję ci.
No, dzięki, dzięki.
Żółwik, panie. A to jeszcze masz coś więcej do pokazania, bo my to na przerwę schodzimy.
Eee, drobniaczki. Ale jest jeden, jeden shilling, sześćdziesiąty drugi.
Puśćcie tak, ja sobie stanę z tej strony. O proszę, jest shilling ładny, sześćdziesiąty drugi rok. No, fajniutki.
Half penny, ale nie wiem, który dokładnie, ze stateczkiem.
Ze stateczkiem, tak? Pokaż go na rękę.
Trzeba wyczyścić tak.
O, jest tego, namnożyło się, kurde, namnożyło się. Super, co tam jeszcze masz dalej? Pokaż łapkę całą, spójrzcie, to Mateusza dorobek. Ile żeśmy chodzili?
No ile jesteśmy? Około dwóch, dwie i pół godziny?
Za dwie i pół godziny, coś w tym stylu. No gratki, kurde, panie żółwik.
Dzięki, dzięki.
A teraz słuchajcie, przejdziemy do tego czo- czorta, bym rzekł. Raz, że przyleciał, kurde, za wcześnie, wykosił wszystkie monetki. Ale spójrzcie, gratki, kurde, Andrzeju, normalnie. Pokaż, co ty tam masz, kurde, specjalnego. Spójrzcie, to jest prawdopodobnie, prawdopodobnie sreberko. Ja sobie może z tej strony spocznę. Tak, tu jest prawdopodobnie pięć pensów stare sreberko. Co tutaj jest? O proszę. Tu jest też pięć pensów, tu jest ze stateczkiem. No jest tych monet, spójrzcie sami, co ja wam będę mówił. Andrzej nakosił, kurde, tutaj ostro.
A co najlepsze, dopiero się uczę.
No, a co najlepsze, to pokaż tą najlepszą rzecz na sam koniec.
Co najlepsze, się dopiero uczę.
Tak, pokaż, Andrzeju, jak tego, tego, tego Rzyma jeszcze na sam koniec. Spójrzcie na, na zadowolonego Andrzejka z fają w zębach. <laughs> Spójrzcie. To normalnie strzał dzisiejszego dnia, prawdopodobnie Rzym. Fakt faktem, że jest ciężko go, no kurde, zidentyfikować, bo za bardzo nie widać. No ale kurde, mała, niesamowita monetka, także no pięknie, kurde, Andrzeju. Ja to tylko mogę pogratulować.
Żółwik.
Gratki i lecimy jak tego dalej. Heja! No kochani, słuchajcie, ja podsumowanka nie będę robił. Przynajmniej swojego nie ma sensu. Parę monetek wpadło, dużo, dużo złomu, mnóstwo złomu. Andrzej okazał się dzisiaj zwycięzcą, e, ciapnął pięknego Rzyma nad rzeką, e, sreberko. Mateusz też ciapnął trochę monet, także super, fajny, fajny kolejny dzień nad Tamizą. Ja was serdecznie i bardzo gorąco pozdrawiam. Słuchajcie i pamiętajcie, jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, e, jakiś komentarz też by był bardzo, bardzo mile wskazany. Ja tymczasem uciekam do domu, idę się pożegnać z Andrzejem i z Mateuszem i z wami widzę się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się bardzo cieplutko. Heja!